Cześć kochani, z tej strony Maciek Wielobób, a to jest podcast Medytacja i uważność w życiu codziennym. W tym podcaście uczymy się medytacji i uczymy się medytować w prosty, użyteczny sposób, ale nie tracąc tradycyjnej głębi. Dzisiaj sobie chciałem odpowiedzieć na takie pytanie, które padło ostatnio na naszej grupie, grupie Terapia Jogą. I nie jest to pytanie takie może stricte jogoterapeutyczne, w każdym razie nie takie kojarzące nam się stricte z terapią jogą, ale przy okazji będę bardzo ładnie na nim widać to, co jest bardzo ważne w terapii jogą, pewną jedną z najważniejszych prawidłowości, którą trzeba rozumieć przy planowaniu terapii jogą, przy planowaniu sesji jogi w ogóle. Więc pytanie padło na temat pranajamy, czy można powiedzieć medytacji oddechu, jeżeli ktoś nie miał jeszcze możliwości <laughs> obcowania z tym aspektem jogi. I pytanie padło takie: czy pranajamę należy robić przed asanami, czy po asanach? I teraz, jeśli chodzi o mnie osobiście, to ja najbardziej lubię robić osobno. <laughs> Pranajamę na przykład lubię robić rano, a, a praktykować asany lubię po południu, czy nawet wieczorem czasami, ale też nie, nie razem z medytacją wieczorną, ale mm, osobno. I, I niektórzy mówią, że w ogóle pranajamę najlepiej robić osobno. Natomiast wiadomo, czasami robimy na przykład zajęcia jogi dla kogoś jako nauczyciele i chcielibyśmy zawrzeć i asany, i pranajamę. Albo praktykujemy, no mamy jakąś tam ograniczoną, ograniczony czas i, i też chcielibyśmy zawrzeć i, i praktykę asan, na przykład jakieś tam przynajmniej wprowadzenie do pranajamy. W związku z tym, co do tego są dwie takie najczęściej spotykane szkoły. Jedna jest taka, żeby robić przed, a druga jest taka, żeby robić po. Na przykład Swami Vishnudevananda był jakby fanem tego. Swami Vishnudevananda, jeżeli ktoś z was nie zna, to był twórca Shivananda Yogi, uczeń Swamiego Shivanandy. I on uważał, że najlepiej robić pranajamę przed. Zresztą jeżeli ktoś z was praktykował asany w tradycji Shivanandy, no to jakby zetknął się z tym, że zaczyna się w ogóle od Kapalabhati, czy takiej bhastriki i yy, takiej później techniki, która się nazywa Anuloma Viloma, czy tak jest nazywana w, w tradycji Shivanandy. I potem dopiero się zaczyna powitania słońca i dalszą praktykę asan. I Vishnu Devananda tłumaczył to tak, że to jest dla takiego obudzenia większej świadomości, zwiększenia uważności. I to jest całkiem fajna rzecz. Ja na przykład w którymś momencie prowadziłem taki cykl zajęć na normalnych takich zajęciach jogicznych na grupie zaawansowanej, że to nazywałem chyba joga uważności, czy joga i uważność, już nie pamiętam dokładnie, że robiliśmy jakieś ćwiczenie uważnościowe, mogła to być pranayama, mogła to być medytacja i później wnosiliśmy to w praktykę asan. Nie trzeba tego robić w taki skomplikowany sposób. Można po prostu zrobić tą pranayamę i potem robić asany, a wykorzystać tą taką oczyszczoną świadomość, która się pojawiła. Ale można też właśnie zrobić w taki bardziej skomplikowany sposób, że ja robię na przykład taką technikę jak pranayama projekcyjna, może później ją podlinkuję pod tym filmem i czyli staram się docierać świadomością oddechu do jakichś miejsc w ciele i później na przykład wnoszę tą pracę do, do mojej praktyki asan. Druga opcja, druga szkoła to jest robienie po asanach i to też jest jak najbardziej okej. Wtedy się wykorzystuje asany jako przygotowanie fizyczne do pranayamy, albo wykorzystuje się pranayamę po asanach jako pewien relaks, wyciszenie, takie wysubtelnienie świadomości i, i takie zamknięcie praktyki w ten sposób. I jedna i druga opcja jest okej, ale teraz co decyduje? A jeszcze jest taka opcja, że jedna z moich uczennic na przykład prowadzi takie zajęcia jogi dla seniorów i ona robi i przed, i po. I teraz, i to też jest okej. Jakbyście w zasadzie wymyślili i mieli powód, żeby zrobić w środku sesji asan, to też by to było do zrobienia. Choć myślę, że rzadko by był taki moment, rzadko była taka sytuacja, w której faktycznie by tak należało zrobić. Co decyduje, czy robić po, przed i tak dalej? To jest bardzo proste. Decyduje cel praktyki. I też jaką rolę w tym celu ma mieć ta praktyka pranayamy, bo być może cel praktyki będzie zrealizowany przed, przez asanę, a ta praktyka pranayamy ma wnieść tylko albo tą zwiększoną uważność, albo takie zrelaksowanie na przykład po praktyce. Ale może być też tak, że właśnie tak sobie zbudujecie cel praktyki, że jest, że z tego będzie wynikać, co, co należy zrobić z tą pranayamą, jak należy ją zrobić i kiedy należy ją zrobić. I to jest właśnie taka ważna prawidłowość, którą trzeba o której trzeba pamiętać w terapii jogą, czy w ogóle w budowaniu jakiejś sesji jogi, nawet nieterapeutycznej. Że najpierw ustalamy cel, a później środki. Najpierw ustalamy po co, a później jak. W zasadzie jeszcze przed ustaleniem środków po celu musimy wiedzieć, jakie są okoliczności, które wpłyną na realizację tego celu, czyli które albo mogą nam przeszkodzić w realizacji tego celu, albo, yy, albo pomóc w realizacji tego celu, albo po prostu, które musimy uwzględnić. Czyli cel praktyki, ten kierunek, który ma mieć ta praktyka, okoliczności, w których będziemy realizować ten cel, czyli możemy na przykład być chorzy i to już wpływa, albo bolą kogoś plecy, albo okolicznością też jest, że jest wieczór, albo rano, albo że przed chwilą dużo zjedliśmy. Też to musimy uwzględnić, prawda? I, i dopiero jak mamy cel i okoliczności, to wtedy dobieramy środki. I to się tyczy i pranajamy, i wszelkich innych środków w terapii jogą. Widzę, że już trochę <laughs> osób się nagromadziło w międzyczasie, nie wiem ile słyszeliście. Ja powoli się przymierzam do zakończenia tej krótkiej transmisji. Jeżeli macie jakieś takie pytanie związane z terapią jogą, na które chcecie jeszcze, żebym odpowiedział, to szybciutko piszcie w komentarzach. A ja tymczasem powiem jeszcze taką jedną wieść trochę związaną z, a w zasadzie może nawet więcej niż jedną wieść, przynajmniej dwie wieści związaną z pracownią terapii jogą. Po pierwsze, no, za kilka dni jest warsztat, który prowadzę ja z Agnieszką Wielobób o terapii jogą, ale w zasadzie nie mamy miejsca na niego, więc <laughs> nie będę o nim mówił. Ale w czerwcu jest świetny warsztat, też jakby współorganizowany przez Pracownię Terapii Jogą w Krakowie o jodze w ciąży. O jodze w ciąży będzie prowadzony przez Olę Uruszczak, też naszą współzałożycielkę Pracowni Terapii Jogą. I to jest świetny program, realizujemy go już drugi raz i super był odzew po pierwszym razie, więc poszukajcie wydarzenia naszej strony, jeżeli temat Was interesuje, czy osobiście, czy, czy na przykład w kontekście bycia nauczycielem, nauczycielką jogi. Więc to jest jedna wieść. Druga wieść to jest taka, że ta książka, którą część z Was zna, którą być może macie w P D F-ie przy zapisaniu się na moją stronę, wiecie też, że ona już długo, długo, długo nie jest dostępna. Będzie drugie wydanie. Nie powiem Wam jeszcze kiedy, ale zrobiliśmy głosowanie u mnie na stronie. Bardzo dużo osób jednak chciało, żeby była fizyczna wersja tej, z tej, tej książki, więc ja yy, zdecydowałem, że no dobra, to skoro jest tyle chętnych na to, to zrobimy. Dobra, widzę, że nie ma pytań. Dziękuję Wam za to tutaj bycie ze mną, za komentarze, za polubienia. Jeżeli wydaje Wam się, że ta transmisja może się komuś przydać do czegoś, kogoś czegoś nauczyć, to udostępnijcie. A yy, <laughs> Sławek się pyta, czy na warsztat terapii już nie ma miejsca. Wydaje mi się, że nie ma miejsca, ale jakbyś mi puścił mail do mnie, to ja to zweryfikuję jeszcze do jakoś jutra popołudnia i dam ci znać, co tam z tymi miejscami. Dobra, no to cóż, trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa.